W badaniach wychodzi, że dla użytkowników najważniejszy jest aparat i bateria, a gaming jest tam gdzieś dalej. Tymczasem Poco stawia na gry, ale nie tylko na tym dzisiaj się skupię. Nudnych smartfonów jest w opór, więc taki dziwak jak POCO F4 GT jest na wagę złota.
F4 GT jest masywnym telefonem, wydaje się być bryłą ubitą, o czym świadczy waga. 210 gramów to sporo. Taki Z Fold 3 jest już tylko 60 gramów cięższy od niego. Za to ramka aluminiowa wydaje się solidna, jak mało która, i nie ma żadnych wątpliwości, że jest to metal. Gamingowy telefon to i styl musi do niego nawiązywać. LEDów klasycznych nie ma, a jedynie takie wstawki mają dać szyku. Za to mamy diodę powiadomień RGB na wysepce z aparatami wokół oczek. Jest ona programowalna, można jej przypisać konkretny kolor dla połączeń i powiadomień i włączyć jej efekt w trybie Game Turbo. Spoko sprawa. Dioda oświetlająca jest w kształcie błyskawicy i to w sumie tyle. Tylne szkło jest lekko satynowe, trochę się palcuje, ale jest to do wybaczenia. Na froncie jest Gorilla Glass Victus. Przestrzeń pomiędzy ramką a frontowym panelem wchodzi bardzo dużo brudu, którego nie potrafię w żaden sposób wyjąć. O tym, co na obudowie jest najważniejsze, opowiem nieco później.
Czy Xiaomi poszukało oszczędności w ekranie? Nie powinno, bo w końcu jest to smartfon gamingowy.
AMOLED, miliard kolorów, 120 Hz odświeżanie, ekran Full HD+, wszystko na pierwszy rzut oka wygląda cacy. Ekran spory, bo 6,67 cala, bo do gamingu raczej mała przestrzeń robocza to by nie przeszło. Jakimś totalnym nieporozumieniem w tej cenie jest jasność maksymalna 800 nitów, czym oczywiście Xiaomi nie chwali się na swoich kartach produktowych. Widać na dworze, że do ekranów z tej półki cenowej to daleko pod kątem jasności. Xiaomi podkreśla większą rozdzielczość dotyku, ma to pomóc podobno w sterowaniu. Coś czuję, że to bardziej marketingowy bełkot, bo to bardziej odświeżanie dotyku będzie się liczyć, ale o moich wrażeniach z grania opowiem wam nieco później. Jest obsługa HDR10, HDR10+, także do oglądania streamów będzie ok.
Snapdragon 8 generacji pierwszej zwyczajowo jest cieplutki, więc Xiaomi żadnym zaklinaniem, rzucaniem czarów tego nie zmieni.
Powiedziałbym do tego, że aluminiowa ramka wyjątkowo mocno zbiera to ciepło i regulowanie temperatury to nie jest jego najmocniejsza strona. Niestety grając w gry ten model mocno się grzeje. Może to jakiś plus, ale obudowa nie grzeje się punktowo, a cała robi się po prostu cieplejsza. Ten model występuje w dwóch wersjach: 128 GB na pliki i 8 GB RAMu lub 256 GB plus 12 GB RAMu. Klasycznie nie ma slotu na kartę SD, oczywiście tego bardzo szkoda.
Z rozpoznawaniem twarzy w tym modelu jest specyficznie. Jest ono piekielnie szybkie i nie wiadomo nawet, kiedy działa.
Znacie ten moment, gdy dajecie babci czy jakiejś innej starszej osobie telefon i ona tak go dotyka, aby przypadkiem czegoś nie naklikać. I właśnie podobnie jest z POCO F4 GT. Ze względu na jego czułość wszędzie, gdzie to tylko jest możliwe, odbiera się wrażenie, że zaraz coś przypadkowo się naciśnie. I to wcale nie jest specjalnie komfortowe uczucie.
Detekcja twarzy jest błyskawiczna, celna, ale w 2D, więc przeciętnie bezpieczna i w nocy skuteczność spada. Skaner linii papilarnych jest w przycisku na boku, szkoda, że nie pod ekranem. Tak jak mówiłem, jest aż przesadnie czuły, ale absolutnie nie można mu zarzucić, że działa źle. Dwa słowa o systemie, bo są ciekawsze rzeczy. Jest Android 12 i nakładka Poco, bazująca na MIUI. Błędów nie dostrzegam, telefon działa bardzo płynnie i szybko, wraz ze zmianą tapety zmienia się kolorystyka interfejsu i w sumie to tyle, co powinniście wiedzieć na jego temat.
Wibracje w tym modelu są absolutnie kapitalne i w sumie żałuję, że nie można ich wykorzystać w grach, tak jak to kiedyś robiło na przykład Sony, gdy system wibracji można było dopasować do różnych aplikacji. Działało to bardziej lub mniej skutecznie, tak czy inaczej ten silniczek wibracji z takim systemem byłby naprawdę złotem.
To co, gaming? POCO F4 GT ma dwa triggery magnetyczne na obudowie wyciągane za pomocą suwaków. Jak one działają? Suwaki mają w sobie magnes i przyciągają je wewnątrz obudowy, żeby wyłączyć ich możliwość przypadkowego wciśnięcia. Rozsądne. A jak się z nich korzysta? Mapujemy miejsce na ekranie, które ma zostać przez system wciśnięte dla konkretnego triggera. Bardzo proste, szybko się to ustawia. Szkoda, że nie ma trybów, żeby móc je przypisać do konkretnej gry. Dodatkowo możecie ich używać jako skróty, ale nie do konkretnych aplikacji. Żal mi również, że do triggera nie da się przypisać wykonywania zdjęć w aplikacji aparatu. Dostalibyśmy wtedy również fizyczny spust, a tak to go nie ma. O tym Xiaomi nie pomyślało. Korzysta się z tego super, bo do gier jest ekstra, aczkolwiek komfort grania w Motorola Edge i tym abstrakcyjnie zagiętym ekranie mimo wszystko było jeszcze dla mnie fajniejsze. Niemniej do gier POCO F4 GT jest naprawdę bardzo fajnym sprzętem.
Przy okazji teraz muszę wspomnieć o tym, że mamy aż 3 mikrofony na obudowie. Są one tak rozłożone, aby w poziomie, czyli w pozycji horyzontalnej, w żaden sposób one nie były tak stłumione i ten dźwięk cały czas był odpowiednio zbierany przez telefon. Jeżeli chodzi o komunikację, jest 5G, jest dobra jakość połączeń. Z GPS-em kierunkowo było przeciętnie, średnio bym powiedział, ale ogólnie wrażenia z komunikacji ze światem, z internetem moim zdaniem są w porządku.
Obok Xiaomi 12 Pro POCO F4 GT również ma 4 głośniki. Dwa klasyczne i do jednego z nich dołączony jest dodatkowy wysokotonowy, a do kolejnego niskotonowy. Także 4 głośniki nie są po to tutaj, żeby grać głośniej.
Głośność jest przeciętna, ale jakość to zupełnie inna rozmowa. Basy czuć, nie giną gdzieś tam w tle, przesterów nie ma żadnych, jest klarowny, czysty dźwięk. Xiaomi zainteresowało się dźwiękiem przestrzennym w końcu na słuchawkach, bo jest dedykowany tryb. Rezultat sztuczny, ale mimo wszystko dosyć przyjemny dla ucha. Nie mamy jacka 3,5 mm, także szkoda tego. Dźwięk na słuchawkach jest wystarczająco bogaty. Pochwalę również pracę na słuchawkach Bluetooth. Bateria 4700 mAh przy tych podzespołach wieńców na paradzie nie zbiera. Codzienne ładowanie to przykry obowiązek, bo praca na ekranie zakręcała mi się w granicach 3,5 do 4 godzin. Za to ładowanie jest zmyślne, bo aż 120W, więc pełne ładowanie nigdy nie będzie trwało więcej niż 17 minut, jeżeli używacie oryginalnej ładowarki i kabla. Do tego w trakcie ładowania Xiaomi dba o komfort i wtyk kabla jest w kształcie litery L. Z drugiej strony, czy faktycznie tych 17 minut nie warto poświęcić na przerwę w graniu, na jakąś herbatkę, tylko męczyć się pod kablem nawet tym wygodniejszym? Od nadmiaru głowa nie boli, więc tego rozwiązania negować mimo wszystko nie będę. Producent zapewne chciałby, żeby na tym ta recenzja się skończyła, bo aparatom to się dostało na oszczędności. Nie mamy teleobiektywu, optycznej stabilizacji obrazu również, a szeroki kąt ma biedne 8 megapikseli. Główna matryca z kolei ma 64 megapiksele i jest to matryca Sony znana z Oppo Reno 5, Poco F2 Pro czy Huawei P40 Lite, więc szału nie ma. Jeżeli miałbym fotki krótko określić, to powiedziałbym, że to nierówne średniopółkowe Oppo. Zatem sprzętowo licho, jak za te pieniądze oczywiście, ale softem sporo nadrabia, tylko że jest niekonsekwentnie. Fotki potrafią wychodzić czasami nieostre, ale nadganiają dobrą dynamiką, przyjemnym HDR-em, podbitymi kolorami i obrazem bez przeostrzeń. Szczegółów jest sporo, szumów niewiele, a na dwukrotnym zoomie cyfrowym można polegać, choćby z fajerwerków. 8 na 10 osób podejrzewam, że będzie usatysfakcjonowane. Szeroki kąt już potrafi wysypać się na prześwietleniach, nie jest ostry, detali jest tam jak na lekarstwo w tej cenie i on bardziej statystuje tutaj, aczkolwiek dynamiki i fajnie zarządzanych cieni nie można mu odmówić. Kolorystycznie nawet jest spójnie między obiektywami. W automacie Xiaomi mamy zaszyty mini tryb nocny z naświetlaniem trwającym 1 sekundę, który w półmroku radzi sobie tak jak tryb nocny, więc nie trzeba się przed nim bronić. Automat w ciemności jest wręcz czarny, tryb nocny to wszystko ratuje, ale ostro nie jest, detali wiele też nie zobaczycie. Ponownie pomiar ostrości potrafi zawodzić. W warunkach jakiegoś tam światła z przodu F4GT może powiedzieć, że coś tam nie coś potrafię i na takich warunkach najlepiej jest się skupić. W tym wypadku niezwykle prawdziwe okazuje się powiedzenie: licz siły na zamiary.
Filmy nagrywane w 4K są już na tyle stabilne, że nie widzę sensu przełączać się na Full HD z dodatkowym wzmocnieniem stabilizacji. Powiem więcej, w 4K nawet ta stabilizacja wygląda lepiej. Jest tu ostro, szczegółowo, łatwo o prześwietlenia, ale ogólne wrażenia są bardzo dobre. Aparat do selfie ma nietypowe 20 megapikseli. Produkuje on dosyć chropowate zdjęcia, na których widać ziarno po przybliżeniu. Za to tryb portretowy z bokeh jest celny i nawet daje sobie radę ze słuchawkami, na których zazwyczaj telefony się wywracają. To nie jest wybitny poziom selfiaków, ustalmy sobie, ale wystarczający do większości zadań.
No i co? POCO F4 GT na pewno nie jest następcą POCO F3. Na zwykłego F4 jeszcze chwilkę poczekamy. Natomiast jeżeli szukacie smartfonu gamingowego, takiego z pazurem, który da Wam wiele radości i odróżni Was cokolwiek od innych posiadaczy smartfonów, to jest to fajna propozycja. Cena na starcie moim zdaniem też nie jest zaporowa. Jeżeli natomiast jesteście graczami raz od Wielkiego Święta i nie wykorzystacie pełni mocy tego smartfona, to poszukacie sobie czegoś bardziej uniwersalnego. To wszystko z mojej strony, dzięki i zapraszam Was na kolejne testy, a będą też również smartfony gamingowe. Do zobaczenia!